W Polonii dwadzieścia cztery przenosimy się do Londynu. Jak nasi rodacy z Wielkiej Brytanii mogą wspierać ojczyznę? Co my możemy zrobić dla nich? To główne tematy kongresu Polska – Wielki Projekt.
Jerzy Byczyński, działacz polonijny, prowadzi portal British Poles, który informuje o tym, co dzieje się w Polsce, ale także na Wyspach.
Dzięki takim rozmowom dzisiaj możemy sobie jasno powiedzieć, czego my jako Polonia przede wszystkim potrzebujemy, jak możemy lepiej współpracować z polskimi instytucjami, z polskimi ministrami, którzy zajmują się Polonią.
Czołowi przedstawiciele organizacji polonijnych spotkali się z osobami związanymi z instytucjami publicznymi z Polski, zajmującymi się kontaktem z rodakami mieszkającymi poza granicami.
Ważne jest to, żeby pokazywać i opowiadać Polakom za granicą, jaka jest realna sytuacja w Polsce, żeby zachęcać ich do tego, żeby z Polską więzi nie zaprzestawali i żeby do Polski wracali.
Takie konferencje są ważne, ponieważ uważam, że również tutaj Polacy powinni się spotykać, Polacy z różnych środowisk, którzy tutaj mieszkają, i wspólnie rozmawiać o tym, co mogą zrobić dla tego kraju, co mogą zrobić dla siebie w ramach swoich organizacji.
Wspieramy Polskę.
W Wielkiej Brytanii mieszka ponad milion naszych rodaków.